Panie Prezesie, Szanowni Państwo, w tym roku ze względu na stan epidemiczny nie możemy spotkać się na tradycyjnym letnim walnym zgromadzeniu. W tej sytuacji postanowiliśmy nagrać, a następnie udostępnić na stronie internetowej P A U wszystkie kluczowe części posiedzenia. Do takich części należy oczywiście sprawozdanie sekretarza generalnego. Podobnie jak w roku ubiegłym, sprawozdanie to obejmuje rok kalendarzowy, to jest okres od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia roku dwa tysiące dziewiętnastego. Natomiast ze względu na szczególną sytuację w tym roku zrezygnowałem z prezentacji tabel, wykresów i zdjęć. Wszystkie materiały uzupełniające moje sprawozdanie znajdą Państwo w roczniku P A U za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Został on wydany w terminie. Jest dostępny zarówno w wersji drukowanej, jak i elektronicznej, oczywiście na stronie internetowej Akademii. Za nieocenioną pomoc w przygotowaniu tego rocznika w tak trudnym czasie serdecznie dziękuję pani redaktor Elżbiecie Fiałek. Bez jej pomocy i udziału rocznik na pewno w terminie by się nie ukazał. Szanowni Państwo, aktualnie skład korporacji Polskiej Akademii Umiejętności to stu pięćdziesięciu jeden członków krajowych czynnych, stu sześćdziesięciu czterech członków krajowych korespondentów oraz stu osiemdziesięciu dziewięciu członków zagranicznych. Wybory roku dwa tysiące dziewiętnastego, zakończone głosowaniem podczas walnego zgromadzenia P A U w dniu piętnastego czerwca, wyłoniły dziesięciu członków czynnych, dziesięciu nowych członków korespondentów oraz trzech członków zagranicznych. Dyplomy nowo wybranym członkom krajowym zostały wręczone tradycyjnie podczas jesiennego uroczystego posiedzenia naukowego w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Członkowie zagraniczni dyplomy otrzymali za pośrednictwem odpowiednich ambasad R P. W roku sprawozdawczym Akademia poniosła duże straty. Na zawsze odeszli od nas z Wydziału Pierwszego profesor Aleksander Schenker, członek zagraniczny, zmarł dwudziestego pierwszego sierpnia. Z Wydziału Drugiego profesor Lech Szczucki, członek czynny, zmarł dziewiętnastego listopada. I profesor Roland Wittmann, członek zagraniczny, zmarł dwudziestego drugiego marca. Z Wydziału Trzeciego profesor Michael Che, członek zagraniczny, zmarł siódmego sierpnia. Z Wydziału Czwartego profesor Krzysztof Birkenmajer, członek czynny, zmarł dwudziestego trzeciego lutego. Z Wydziału Piątego profesor Włodzimierz Os-, Włodzimierz Ostrowski, członek czynny, zmarł dwudziestego czwartego lutego. Profesor Roman Kaliszan, członek czynny, zmarł dziewiątego maja. Profesor Włodzimierz Ptak, członek czynny, zmarł dwudziestego ósmego maja. Profesor John Andrew Hansen, członek zagraniczny, zmarł trzydziestego pierwszego lipca. Profesor Stanisław Konturek, członek czynny, zmarł ósmego sierpnia oraz profesor Jan Doroszewski, członek czynny, zmarł dwudziestego czwartego października.
Z Wydziału Szóstego profesor Mieczysław Tomaszewski, członek czynny, zmarł czternastego stycznia oraz Stanisław Niemczyk, członek czynny, zmarł trzynastego maja. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego roku odeszli od nas również dziesiątego lutego profesor Czesław Jura, członek korespondent Wydziału Czwartego. dwudziestego dziewiątego stycznia pani profesor Zofia Sokolewicz, członek korespondent Wydziału Drugiego. I trzydziestego maja profesor Stanisław Grodziski, członek czynny Wydziału Drugiego, wiceprezes Polskiej Akademii Umiejętności w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do dwa tysiące. Proszę bardzo o uczczenie, uczczenie pamięci zmarłych chwilą ciszy. Bardzo dziękuję za tą, powiedzmy, korespondencyjną chwilę zadumy. Szanowni Państwo, podobnie jak w latach ubiegłych, aktywność Wydziału Polskiej Akademii Umiejętności była zróżnicowana. Dane prezentujące działalność poszczególnych wydziałów znajdą Państwo oczywiście w odpowiednich tabelach w roczniku. Posiedzenia wydziałów pierwszego i drugiego odbywają się często i regularnie. Posiedzenia pozostałych wydziałów są nieregularnie, nieregularne lub nie odbywają się wcale. Zróżnicowanie to wynika ze specyfiki wydziałów. Aktywność wydziałów ścisłych i przyrodniczych przejawia się w nieco inny sposób. Wydziały te organizują konferencje, sesje i szkoły, bardzo często o zasięgu międzynarodowym. Dobrym przykładem takiej działalności w roku dwa tysiące dziewiętnastym może być współorganizowany przez Wydział Czwarty oraz Uniwersytet Jagielloński i Medical College of Wisconsin eleventh International Workshop on E P R in Biology and Medicine. Podczas takich konferencji wygłaszane są liczne referaty, prezentowane są również tak zwane doniesienia plakatowe, a Polska Akademia Umiejętności często wspiera druk materiałów konferencyjnych lub streszczeń referatów. W Akademii działa obecnie trzydzieści osiem komisji, dwadzieścia trzy komisje wydziałowe i szesnaście komisji międzywydziałowych. Wydział pierwszy filologiczny koordynuje pracę pięciu komisji, zaś Wydział drugi historyczno-filozoficzny dziesięciu. Przy Wydziale trzecim Nauk Ścisłych i Technicznych działają trzy komisje, a przy Wydziale czwartym Przyrodniczym pięć. Pozostałe wydziały nie powołały dotychczas żadnej komisji. Komisje międzywydziałowe podlegają Radzie P A U. Działa ich obecnie szesnaście, w tym cztery w Katowicach, jedna we Wrocławiu i jedna w Gdańsku. Działalność komisji, podobnie jak wydziałów, jest silnie zróżnicowana i pozostaje w związku z dziedziną wiedzy, jaką dana komisja reprezentuje. Pełne dane ukazujące aktywność wszystkich komisji P A U w okresie od pierwszego stycznia do końca roku dwa tysiące dziewiętnastego zostały zamieszczone w roczniku. Znajdują się tam zarówno informacje o władzach komisji, spis zaprezentowanych referatów i wykładów oraz spis wszystkich członków komisji. Zwracam uwagę, iż ta ostatnia informacja, to znaczy spis członków, została zamieszczona w roczniku po raz pierwszy. Podobnie jak w latach poprzednich, opublikowane zostały również nadesłane streszczenia prac i wykładów przedstawionych podczas spotkań komisji. Warto w tym miejscu z satysfakcją podkreślić, iż aktywność komisji utrzymuje się na niezłym poziomie z lat ubiegłych. To jest doskonała informacja, zwłaszcza w czasach, w których tak trudno o zadowalającą frekwencję podczas rozmaitych zebrań i konferencji. Poza wydziałami i komisjami w strukturze Polskiej Akademii Umiejętności znajdują się dwie stacje naukowe. Stacja naukowa w Katowicach i stacja naukowa w Gdańsku. W naszej strukturze znajdują się również dwie stacje zagraniczne, o których nieco później powiem w czasie sprawozdania. Istotnym elementem działalności P A U są konferencje i sesje naukowe. W okresie sprawozdawczym zorganizowaliśmy lub współorganizowaliśmy trzydzieści siedem sesji i konferencji naukowych, a dziewięć z nich miało charakter międzynarodowy. Cieszę się, iż aktywność P A U na tym polu nie spada. Liczba konferencji organizowanych czy też współorganizowanych przez P A U utrzymuje się na stałym, wysokim po-, poziomie. Ponadto coraz częściej konferencje P A U organizowane są poza Krakowem. Spis wszystkich konferencji i sesji oczywiście, jak poprzednio wspominałem, w roczniku. Trzeba w tym miejscu również wspomnieć o koordynowanych przez P A U otwartych dla szerszej publiczności spotkaniach cyklicznych, czyli kawiarni naukowej oraz organizowanych przez panią profesor Dominikę Dudek z Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego spotkaniach zatytułowanych Rozmowy o człowieku. Działalność badawcza P A U to głównie realizacja rozmaitych typów projektów. W tym w roku sprawozdawczym cztery projekty zostały z sukcesem zakończone, sześć jest w trakcie realizacji. Dziesięć nowych wniosków zostało przedstawionych do oceny. Tabele przedstawiające listę zakończonych i realizowanych projektów finansowanych odpowiednio przez Małopolski Program Operacyjny, taki projekt jest jeden, Narodowy Program Rozwoju Humanistyki sześć projektów, Narodowe Centrum Nauki dwa projekty oraz Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego jeden projekt znajdą Państwo w roczniku w odpowiednich tabelach. Poza wymienionymi klasycznymi grantami Akademia realizuje bezterminowy projekt finansowany przez Fundację Lanckorońskich. W ramach tego projektu opracowywane są relacje i dokumenty kolejnych nuncjuszy apostolskich w Polsce od roku tysiąc pięćset dziewiętnastego do czasów współczesnych. Każdego roku, zgodnie z umową zawartą z fundacją, wydawany jest jeden tom serii Acta Nunciaturae Polonae.
Ważną i integralną częścią aktywności Polskiej Akademii Umiejętności jest działalność wydawnicza. W roku sprawozdawczym P A U została jedynym wydawcą czasopisma Acta Archaeologica Carpathica oraz współwydawcą wraz z Wydziałem Geografii i Geologii Uniwersytetu Jagiellońskiego czasopisma Prace Geograficzne. Łącznie w roku dwa tysiące dziewiętnastym Akademia wydawała lub współwydawała dwadzieścia trzy czasopisma. Warto podkreślić, iż w ogłoszonym przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego wykazie czasopism naukowych i recenzowanych materiałów z konferencji międzynarodowych wraz z przypisaną liczbą punktów, to jest nazwa tego wykazu, to co odczytałem, znalazło się dziesięć tytułów naszych czasopism. Najwyższą punktację, to jest siedemdziesiąt punktów, uzyskały dwa czasopisma. Acta Archaeologica Carpathica oraz współwydawane z Piazza czasopismo The Polish Review. Nieco mniej punktów, to jest czterdzieści, uzyskały kolejne cztery czasopisma. Folia Quaternaria, Kultura Słowian, Studia Migracyjne oraz Akty, Acta Physica Polonica B. Od ponad dwudziestu lat ukazuje się internetowy ta-, tygodnik Pauza Akademicka, a jego pięćsetny jubileuszowy numer ukazał się szóstego roku, szóstego lutego tego roku. W tym miejscu wielkie gratulacje należą się prezesowi Andrzejowi Białasowi, redaktorowi naczelnemu Pauzy od jej powstania. Poza czasopismami w roku sprawozdawczym ukazało się dziewiętnaście tytułów książek. Łączna objętość wszystkich wydanych woluminów to ponad tysiąc osiemdziesiąt arkuszy drukarskich. O poziom naszych wydawnictw dba, dba Komitet Wydawniczy P A U. Obecnie wszystkie zgłoszone teksty recenzowane są przez niezależnych recenzentów, a do druku przyjmowane są wyłącznie dzieła, które uzyskały jednoznacznie pozytywne recenzje. Komitet działa obecnie pod przewodnictwem wiceprezesa P A U profesora Andrzeja Mączyńskiego. W końcu warto wspomnieć, iż w roku dwa tysiące dziewiętnastym wydawnictwo P A U po raz pierwszy wzięło udział w organizowanych w Krakowie międzynarodowych targach książki. Z roku na rok coraz większego znaczenia nabiera współpraca międzynarodowa Akademii. Obecnie Polska Akademia Umiejętności ma podpisane umowy o współpracy z dwudziestoma dwoma akademiami, akademiami nauk oraz innymi jednostkami naukowymi. Najaktywniejsza wymiana osobowa prowadzona jest z Czeską, Słowacką, Węgierską Akademią Nauk oraz Instytutem Historii Litwy, Republiki Litewskiej. Ponadto P A U jest członkiem dwóch organizacji międzynarodowych: Międzynarodowej Unii Akademii U A I oraz All European Academies ALEA.
Trzeba w tym miejscu wspomnieć również o współpracy z Polskim Instytutem Naukowym PIAZA w Stanach Zjednoczonych i Polskim Instytutem Naukowym w Kanadzie P I N K. Oba te instytuty mają formalnie status stacji naukowych Polskiej Akademii Umiejętności, o czym już wcześniej wspomniałem. Działalność wspomagająca badania naukowe jest realizowana w Akademii przez trzy kolejne jednostki. Bibliotekę Naukową P A U i P A N w Krakowie, Archiwum Nauki P A N i P A U w Krakowie oraz Fototekę Lanckorońskich. Biblioteka Naukowa to druga co do wielkości placówka tego typu w naszym mieście. Pod kierunkiem pani dyrektor Agnieszki Fludy-Krokos w jednostce tej zainicjowane zostały liczne zmiany organizacyjne, które, mam nadzieję, powinny doprowadzić do lepszego wykorzystania cennych zbiorów. W bibliotece trwa wymiana starych regałów i szaf mapowych. Równocześnie wyremontowane zostało nowe pomieszczenie magazynowe zlokalizowane w piwnicy siedziby P A U. Obecnie pomieszczenie to jest stopniowo zagospodarowywane. Biblioteka P A U i P A N prowadzi własną działalność wydawniczą, a jednym z jej efektów jest interesujący kalendarz na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Warto podkreślić, iż kalendarz ten jest efektem współpracy dwóch naszych jednostek, Biblioteki Naukowej oraz Fototeki Lanckorońskiej, o których za chwil-, Lanckorońskich, o której za chwileczkę będę mówił, i został wydany w związku z dziewięćdziesiątą rocznicą przekazania Fototeki Polskiej Akademii Umiejętności. Dane liczbowe dotyczące biblioteki znajdą Państwo w odpowiednich tabelach. Natomiast pełne sprawozdanie z działalności tej jednostki zamieszczone zostanie w sześćdziesiątym piątym tomie rocznika Biblioteki P A U i P A N w Krakowie. Archiwum jednostki, Archiwum Nauki jest jednostką wspólną oddziału P A N w Krakowie oraz Polskiej Akademii Umiejętności. W roku sprawozdawczym w jednostce tej zorganizowano międzynarodową konferencję archiwalną zatytułowaną Spuścizna w dwudziestym pierwszym wieku. Problemy gromadzenia, opracowywania i udostępniania. Konferencję tę patronatem honorowym objął naczelny dyrektor Archiwów Państwowych. Ponadto w roku dwa tysiące dziewiętnastym archiwum zorganizowało sześć wystaw. Fototeka Lanckorońskich stanowi własność P A U od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. W zbiorach fototeki znajduje się ponad pięćdziesiąt tysięcy fotogramów. Zbiory te są w dalszym ciągu sukcesywnie porządkowane i opracowywane. Trwa również ich digitalizacja. W roku dwa tysiące dziewiętnastym w ramach projektu dofinansowanego z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Fundacji Lanckorońskich opracowano i poddano digitalizacji ponad trzydzieści trzy tysiące odbitek fotograficznych. Ponadto w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku dorobek fototeki został zaprezentowany podczas siódmych toruńskich konfrontacji archiwalnych. Warto wreszcie wspomnieć, iż w roku spra-, sprawozdawczym przypadła dziewięćdziesiąta rocznica przekazania daru fotografii naukowych dla Polskiej Akademii Umiejętności przez Karola Lanckorońskiego. Z tej okazji wydany został kalendarz, o którym wcześniej już wspominałem.
Szczególnej uwagi wymaga Biblioteka Polska w Paryżu, stanowiąca współwłasność Akademii i Paryskiego Towarzystwa Historyczno-Literackiego. W każdym kolejnym roku budżetowym Akademia przekazuje bibliotece z dotacji ministerstwa półtora miliona złotych. Środki te z całą pewnością są niewystarczające. Niestety prace nad ostatecznym uregulowaniem stanu prawnego i finansowego Biblioteki Polskiej w Paryżu prowadzone w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego wciąż nie zostały zakończone. W roku sprawozdawczym w Bibliotece Paryskiej realizowane były trzy projekty badawcze finansowane przez Narodowy Program Rozwoju Humanistyki, których celem jest inwentaryzacja materiałów historycznych, druków, zbiorów rzeźby, malarstwa i miniatur znajdujących się w zasobach Biblioteki Polskiej w Paryżu. Tak jak każdego roku, również w roku sprawozdawczym Polska Akademia Umiejętności przyznała wyróżnienia i nagrody. Niewątpliwie najbardziej prestiżową z nich jest nagroda imienia Erazma i Anny Jerzmanowskich. Nagroda ta ufundowana przez władze województwa małopolskiego przyznawana jest za działalność naukową, kulturalną i dobroczynną. W tym roku, dziewiątym po reaktywacji nagrody, laureatem został pan doktor Adolf Józwenko. Uroczystość wręczenia nagrody odbyła się dwudziestego maja na Wawelu. Nagroda imienia Tadeusza Browicza przyznawana jest przez P A U na wniosek Wydziału Piątego Lekarskiego. W roku sprawozdawczym nagrodę otrzymali pani profesor doktor habilitowana Joanna Mika z Instytutu Farmakologii P A N za cykl prac Farmakologiczna modulacja neuroimmunologicznych mechanizmów związanych z aktywacją komórek glejowych w bólu neuropatycznym oraz pan doktor nauk medycznych Krzysztof Bryniarski z Krakowskiego Szpitala Specjalistycznego imienia Jana Pawła drugiego za cykl prac dotyczących obrazowania wewnątrznaczyniowego blaszki miażdżycowej. Z kolei nagroda imienia Mariana Mięsowicza przyznawana jest na wniosek Wydziału Trzeciego. W roku dwa tysiące dziewiętnastym otrzymali ją doktor Bogdan Damski oraz doktor Marek Rams za pracę Quantum Fidelity in the Thermodynamic Limit, opublikowaną w Physical Review Letters w roku dwa tysiące jedenastym. Na wniosek, na wniosek Międzywydziałowej Komisji do Spraw Oceny Podręczników Szkolnych P A U wyróżniła również dwutomowy podręcznik Fizyka z plusem. Autorami tego podręcznika są panowie Krzysztof Chodorecki i Artur Ludwikowski, a podręcznik został wydany przez Gdańskie Wydawnictwo Oświatowe. Wreszcie każdego roku komisja pod przewodnictwem profesora Andrzeja Borowskiego przyznaje stypendia Fundacji Lanckorońskich i Fundacji z Brzezia Lanckorońskich. W jej skład poza przedstawicielami P A U wchodzą również delegaci pięciu uniwersytetów: Uniwersytetu Jagiellońskiego, Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, Uniwersytetu Warszawskiego, Uniwersytetu imienia Mikołaja Kopernika w Toruniu oraz Uniwersytetu Wrocławskiego, a także przedstawiciele samej fundacji. Stypendia przyznawane są w pięciu dyscyplinach: archeologia śródziemnomorska, filologia klasyczna, historia, historia filozofii i historia sztuki. W roku dwa tysiące dziewiętnastym otrzymało je sześćdziesiąt pięć osób. Panie Prezesie, Szanowni Państwo, jak już wspomniałem, integralną częścią tegorocznego sprawozdania stanowią załączniki przedstawione w postaci tabel i zestawień opublikowane w roczniku P A U. Sprawozdanie finansowe było przedmiotem obrad zarządu P A U oraz Komisji Rewizyjnej. Zostało ono jednomyślnie zaakceptowane przez wymienione gremia. Uzyskało również pozytywną opinię biegłego rewidenta przygotowaną przez kancelarię Profin. Na koniec pragnę podziękować wszystkim pracownikom P A U, panią dyrektor Anną Michalewicz oraz główną księgową panią Marzeną Panek na czele za pełną poświęcenia pracę na rzecz Akademii jako instytucji i korporacji uczonych. Szczególne podziękowania należą się również pani Lucynie Nowak, która szefuje wydawnictwu, panu Tomaszowi Rabiejowi, kierownikowi administracji za przygotowywanie remontów i codzienną dbałość o naszą siedzibę oraz kierowniczce kancelarii pani Katarzynie Dzięgło. Bardzo dziękuję za uwagę.